Czwarty, piąty, szósty i tak dalej zawodnik przed nami, ale jeszcze do, e, jeszcze do odkrycia, kto będzie bądź która będzie pierwsza, druga i trzecia dystansu długiego.
New York. London.
Przypominam, że w zeszłym roku jako pierwsza na mecie e, pośród kobiet Łączak Magdalena z Mielca e, z czasem jedna godzina pięćdziesiąt pięć minut i dwadzieścia dwie sekundy. Mamy czwartego zawodnika dystansu długiego. Numer jeden przekracza jako czwarty granicę mety dystansu długiego. Przypominam, sponsorzy dzisiejszych zawodów. E, B A F, Fizjomet, Beskidka, Fiz, e, Hotel Jawor, e, Mizuno, e, Grupa Uzdrowiska Szczawnica S A, Wysowianka. Drodzy zawodnicy, to właśnie e, ci sponsorzy e, będą uczestniczyć w losowaniu nagród o godzinie piętnastej. To właśnie wszyscy zawodnicy, którzy wrzucą swój kupon do szklanej kuli o godzinie piętnastej, będą brali udział w losowaniu nagród od naszych sponsorów. Również o godzinie piętnastej będziemy koronować naszych najlepszych zawodników. Mamy już pierwszą czwóreczkę dystansu długiego. Przed nami e, ta korona trzech najważniejszych kobiet dystansu długiego. Oczywiście uzupełniam pytanie niektórych z Państwa. Klasyfikacja dzieci tych najlepszych trójek również odbędzie się o godzinie piętnastej nieopodal baru Pieniny. A więc przypomnę jeszcze raz, o godzinie piętnastej losowanie nagród naszych sponsorów oraz o godzinie piętnastej wręczamy nagrody dla najlepszych trójek. Piąty zawodnik dystansu długiego, numer sto sześćdziesiąt pięć, jako piąty przekracza granicę mety dystansu długiego.
Pierwsza trójeczka najmłodszych dzieci, które uczestniczyły w konkursie Perełek Małopolski dwa tysiące siedemnaście w Szczawnicy oraz tych dużych dzieci, tych dużych dzieci, które brały udział w zawodach na dystansie krótkim, biegowym, krótkim Nordic, średnim biegowym oraz średniowym, średnim Nordic Walking i biegu dystansu długiego klasyfikacji mężczyzn i kobiet. O godzinie piętnastej spotykamy się pod zielono-białą reklamą pewnego, e, pewnego, pewnej firmy, która wspiera e, polskich sportowców. Przypominam, sponsorami dzisiejszych zawodów jest B A F, jest Hotel Jawor, Beskid Card, Fizjomet, Uzdrowisko Wysowa S A, e, Grupa Uzdrowiska Szczawnica S A, Mizuno.
Yes, you know it's true. Oh, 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 I love you. Girl, you know it's true.
Szósty na mecie dystansu długiego zawodnik z numerem osiemset siedemnaście. Gratulacje! Sześcioro zawodników przekroczyło już granicę mety dystansu długiego w Szczawnicy. Słyszę, że nadbiega kolejny siódmy zawodnik, prawa strona prawa, numer sto trzydzieści cztery, jako siódmy na mecie dystansu długiego. Gratulacje! Przypominam, pierwsza zawodniczka w roku ubiegłym przekroczyła linię mety z czasem jedna godzina pięćdziesiąt pięć minut. I pierwszą dychę osiemset dwadzieścia dwa dziewięćset trzynaście uzupełniają. Czekamy wciąż na te najpiękniejsze damy dystansu długiego. Są z nami jak co roku trzy tysiące sześć i, i na pupie brzydko patrzę, trzy tysiące pięć wraz z ich najmłodszym trzy tysiące cztery. Ja pozwolę sobie do was podejść. Jak trasa dzisiaj?
Zdomalowało mnie podejście.
A małego?
Trzymał.
Widzę, że właśnie tiktaki je pomarańczowe.
Jego ulubione.
Musi ładować węgle, nie?
Dokładnie.
Słuchajcie, bardzo serdecznie gratuluję przekraczania mety. Spotykamy się oczywiście o godzinie piętnastej na dekoracji e, zwycięzców, na losowaniu nagród od naszych sponsorów. I ja podchodzę do naszego kochanego protimerka. E, oficjalne czasy dystansu długiego.
Kut Piotrek, Poronin, jedna godzina trzydzieści osiem minut czterdzieści dziewięć sekund. Piotr Choroś z miejscowości Niemce z czasem jedna godzina czterdzieści trzy minuty trzynaście sekund. Jako trzeci Borycki Mirosław z Libertowa z czasem jedna godzina czterdzieści cztery minuty czterdzieści dwie sekundy. Grudzień Kamil, Lublin, godzina czterdzieści sześć minut dwadzieścia dwie sekundy. Topolski Marcin, Jadowniki, ale piękna miejscowość, godzina czterdzieści osiem dwadzieścia osiem sekund. Moskalik Tomasz, Szczawnica, godzina czterdzieści dziewięć minut i czterdzieści osiem sekund. Jako siódmy Rusin Krzysztof z Szarowa z czasem jedna godzina pięćdziesiąt minut i szesnaście sekund przekracza granicę mety. Przypominam, w ubiegłym roku w Szczawnicy, nad, na moście, na Grajcarku, czyli dokładnie stąd, gdzie nadajemy do Państwa na żywo, e, z pierwsza zawodniczka dystansu długiego przekroczyła linię mety z czasem jednej godziny i pięćdziesięcioma pięcioma minutami. W tym roku Piotrek pobił zeszłoroczny wynik dystansu długiego o niecałą minutę. E, a propos czasu, godzina trzynasta pięćdziesiąt pięć, a więc za godzinę i minut pięć spotykamy się na dole przy barze Pieniny, gdzie będziemy wręczać dla Państwa nagrody dla najlepszych zawodników, dla najmłodszych, e, najlepszych również zawodników, e, dla zwycięzców w losowaniu e, naszych nagród od sponsorów. Przypominam, sponsorami dzisiejszych zawodów jest P A F, jest Beskid Card, jest Fizjometr, a jest grupa Uzdrowisko Szczawnica S A, jest Beskid Card, jest Wysowianka, jest Mizuno. I jest na samym końcu Jan, który robi zdjęcia. Lekko się wyszczerzył, nie wiem dlaczego. Nie wiem do kogo, do Kasi, tak, do Kasi, a do, do Kasi. Nie wiem, czy do Kasi to tak można? <laughs> Będzie kocuwa, nie? <laughs> Kasia tylko opuściła lekko głowę. Kochani moi, uśmiechamy się do naszych fotografów. Oficjalne zdjęcia z naszych dzisiejszych zawodów. Facebook profilowy Perły Małopolski i strona internetowa w w w kropka perły małopolski kropka p l. To właśnie tam, drodzy Państwo, można się zapisywać już na kolejne zawody. A ja przypominam, że kolejne zawody w Wapiennym. Pozdrawiam turystów, którzy właśnie jedzą lody. Życzę Wam smacznego, a wszystkim zawodnikom, którzy kolejne węglowodany gubią, zapraszam na posiłek regeneracyjny nieopodal baru Pieniny. Również właśnie tam o godzinie piętnastej będzie, e, będzie wręczenie nagród i te numery, które pokazujecie mi na tych małych kuponikach, będziecie wrzucać o godzinie piętnastej do szklanej kuli e, na dole przy barze Pieniny.
Kolejny zawodnik, ósmy chyba, z tego co pamiętam, dystansu długiego, numer osiemset dwadzieścia cztery. Wielkie i serdeczne gratulacje. Wciąż czekamy na pierwszą zawodniczkę. trzy tysiące dziewiętnaście, trzy tysiące dwadzieścia, pięknie uśmiechnięte, przekraczają granicę mety. Pobieramy wodę od naszego sponsora Wysowianki. Mizuno, grupa Uzdrowiska Szczawnica S A, Uzdrowisko Wysowa, Beskid Card, B A W, Hotel Jawor, numer czterdzieści osiem jako kolejny przekracza granicę mety dystansu długiego. I jako kolejny sto trzydzieści dziewięć, dystans długi. Piona, dziękuję serdecznie. Numer sto czterdzieści dwa jako kolejny z panów przekracza granicę mety. Wciąż czekamy na pierwszą z dam, która przekroczy linię mety dzisiejszych zawodów. Przypominam, pierwsza zawodniczka w zeszłym roku przekroczyła granicę mety z czasem jedną godzinę i pięćdziesięciu pięciu minut. Mamy pierwszych szesnastu zawodników dzisiejszego dystansu długiego. Gut Piotr, Piotr Choroś, Borecki Mirosław, Grudzień Kamil, Topolski Marcin, Moskalik Tomasz, Rusin Krzysztof, Flisiński Łukasz, Dejas Tomasz, Stefański Kamil, Stinik Bartłomiej, Prucal Zbigniew, Borowski Waldemar, Berkowicz Krzysztof, Ścibur Łukasz, szesnasty Kostela Piotr i jako siedemnasty dosłownie ułamek sekundy temu wbiega na metę Skrzyniarz Marek z czasem.